Hip thrusty na maszynie czy może ze sztangą? Którą wersję powinnaś wybrać, jeśli chcesz zbudować swoje pośladki? Zacznijmy sobie od hip thrustów ze sztangą. Tutaj takim ogromnym plusem jest to, że stanowisko, na którym będziemy robić hip thrusty, możemy dostosować indywidualnie pod nas, dobierając taką wysokość skrzyni, abyśmy mogli wyjść sobie do pełnego wyprostu biodra. Dodatkowo w hip thrustach ze sztangą możemy sobie wziąć zdecydowanie większy ciężar, ale minus jest taki, że mamy mniejszą stabilność i o wiele ciężej będzie nam wyizolować pośladek. W hip thrustach na maszynie na pewno jesteśmy w stanie bardziej wyizolować nasz pośladek, no bo mamy o wiele bardziej stabilną pozycję. Ciężar, który sobie tutaj użyjemy, będzie o wiele mniejszy i czasami maszyny nie będą idealnie dostosowane pod nas, przez co może być nam ciężko wykonać ruch w pełnym zakresie, a to może zmniejszyć efektywność tego ćwiczenia. Także jeśli jesteś osobą początkującą, to zdecydowanie polecałabym Ci na początek wybrać hip thrust ze sztangą, tak abyś mogła nauczyć się wzorca ruchowego. Natomiast jeśli masz mało czasu na trening, jeśli masz maszynę, która jest idealnie dostosowana pod Ciebie i bardzo zależy Ci na wyizolowaniu pośladka, no to świetnym wyborem będą hip thrusty na maszynie.